I lecimy, moi drodzy. Lecimy, mamy jakie zmiany w pracy i czy będą te zmiany w pracy, tak? Czy w ogóle będą te zmiany w pracy? I lecimy podobnie jak filmik z miłością, czyli lecimy na 3 gromadki i na 4 kwartały Wam porozkładam. Jakie zmiany w pracy i kiedy? 4 kwartały. Zobaczymy, jakie zmiany dla Was. Lecimy. 3 gromadki. 1, 2, 3. I wybieracie sobie gromadkę, a ja później lecę kwartałami dla każdej z gromadek. Jakie zmiany w pracy i ewentualnie kiedy i czy w ogóle będą te zmiany dla Państwa w pracy. Lecimy jedyneczkę, kochani. 4 kwartały. 4. Pierwszy kwartał dla jedyneczki. Zmiany w pracy. Czy będą? Szansa. Pojawia się szansa. Już nie będę dalej stawiała. Jeszcze as buław jest z przełożenia. Macie wielką szansę na zmiany, wszelakie zmiany, bo to jest tak jakby otrzymanie, to są propozycje. Ktoś może przyjść z propozycją pracy do Państwa, może coś paść. Słuchajcie, wsłuchujcie się w to, co mówią inni, wsłuchujcie się tak jakby w rozmowy, ale jednocześnie to ktoś do Państwa przychodzi. Praca nie będzie łatwa, bo zawsze w sądzie ostatecznym te oczyszczanie, pójście dalej czy tworzenie, ale tutaj macie zielone światło do pójścia do czegoś nowego, tak, czyli mogą być zmiany, możecie pójść, możecie zmieniać i nie będzie to kolidowało tak naprawdę, nie będzie to kolidowało z waszą energetyką, nie będą to złe zmiany, będą to nawet, bym wręcz powiedziała, szalone troszeczkę, jeżeli pójdziecie w coś, to będą szalone, ale one nie ogniskują się w czymś złym, tylko właśnie w szansie, w zmianie, w pójście do przodu, tak jakby gdzieś tam wejście na wyższy poziom. Tu macie zielone światełko, jeżeli zostajecie, nie zamierzacie zmieniać pracy, to praca będzie szybka, praca nabierze tempa, praca tak jakby dużo się będzie zmieniało w pierwszym kwartale, ale nie sądzę, żeby to było niepozytywne dla Państwa. Lecimy drugi kwartał dla jedyneczki w pracy. Tutaj coś się zepsuje, jakaś atmosfera, ale wróci do normy. Ja bym powiedziała, że tu się nic nie zmienia. Tutaj jest troszeczkę jakiegoś przeciążenia w pierwszej połowie kwartału drugiego, natomiast później jest powrót dobrych relacji, dobrych emocji. Czy zmieniać? Nie sądzę, żeby to było dobre, nie sądzę, żeby to było dobre, żeby tą pracę zmieniać. Ona jest tak jakby tutaj jest Wam coś, Wam będzie pisane lub dla tych, którzy nie mieli pracy do tej pory lub są na wyjściu, no to jeżeli jesteście na wyjściu, no to tu jest takie, że ta praca dobra przyjdzie, bo jest dziewiątka kielichów, i będziecie zadowoleni. Czyli tutaj w drugiej połowie drugiego kwartału możemy zmieniać pracę, tak? Ale pokazują mi się znaki powietrza i pokazują mi się znaki ognia, więc dla Was będzie najbardziej zielone światełko od połowy drugiego kwartału. Natomiast tutaj ziemia, widzę ziemia i woda, troszeczkę może zostać coś zachwiane, aczkolwiek nie będzie źle. Myślę, że nie powinniście niczego zmieniać, chociaż tutaj jest zmiana pracy, wyjazdy, to jest ogrom wyjazdów, kochani, też tak jakby za granicę, daleko od domu lub zmianę pracy, przepraszam, na taką, która będzie dalej, ale tu macie, nie ma nic, nie ma żadnego zakłócenia, może być ta zmiana, może być przeciążenie, może być tak jakby jakiś zgrzyt, bo tutaj jest zgrzyt z szefem lub u Was tak naprawdę może też, jeżeli macie swoje działalności, to w pierwszej połowie drugiego kwartału coś się tam może coś tam się może zmienić, tutaj może przyjść zwątpienie, jakieś przeciążenie, ale dalej sobie dajecie radę. Nie widzę olbrzymich pieniędzy, ale widzę, że jesteście od domu daleko, natomiast pokonujecie cały czas tak naprawdę tą przerwę do tego, żeby było bliżej, czyli nie jest źle, kochani. Trzeci kwartał, czegoś nie dostrzegacie, czegoś się boicie, a tu jest budowanie. Moi drodzy, trzeci kwartał mówi o czymś, co jest nad nami wszystkimi, tak? Takimi, czyli będą to jakieś, nie wiem, czy obostrzenia, czy prawa, czy zaostrzenia, ale one są odgórne, czyli to tak jakby wpływa na nas wszystkich, czy jesteśmy prywaciarzami, czy pracujemy na etatach, to niestety, czy umowę zlecenie i tak dalej, czy jesteśmy rolnikami, to wszystko na nas wpływa, bo tutaj się pokazują jest rządowe żonglowanie. I nie jest to prawdziwe oczywiście, ale nie znaczy jest to prawdziwe, ale jest to iluzoryczne. O, <laughs> brawo! Jest to dobra, wiecie, o co chodzi? Jest to po prostu oszukane, tak? To jest to takie omamione, jeżeli chodzi o nas wszystkich. Czy pracujemy tak, czy pracujemy tak. Dwójeczki to tutaj w trzecim kwartale, w szczególności bym powiedziała na początku, czyli pierwsza połowa, znaczy pierwsza połowa trzeciego kwartału dla dwójek, chcę powiedzieć, że będzie taka, że czegoś będziecie się obawiać. Czy słusznie? Niekoniecznie, bo tutaj sobie poradzicie, tutaj jest jeszcze ta praca, tu będzie coś związane z pieniążkiem, tu będzie coś związane, bardzo mocno się odbije coś z monetą, tutaj będzie, ale później będziecie świętować, czyli coś stworzycie i mało tego, jesteście tak jakby w energii maga, macie wszystkie czynniki, czyli Ja bym stawiała, że to jest wasze doświadczenie, to jest wasze takie samozaparcie, to jest wasz instynkt samozachowawczy, więc myślę, że bardzo ładnie sobie tutaj w tej pracy poradzicie. Jeżeli będziecie zmieniać to w drugiej połowie, jeżeli chcecie dostać tą pracę, to w drugiej połowie trzeciego kwartału, więc tutaj w pierwszej połowie nie rzucajcie się na to, bo nikłe szanse i mało tego gdzieś tam ta energetyka może spadać, bo nie chcecie czegoś zauważyć, a poza tym coś będzie w jakiś sposób tu w tym momencie kulało lub tego w ogóle nie będzie, więc tak to widzę, kochani. Trzeci, czwarty kwartał dla dwójeczki. Jak się rysuje w pracy? Walczę sam ze sobą, zostać czy odejść. Robicie cięcia na koniec roku. Pokazuje mi się, że ogromne cięcia dla dwójek, jeżeli chodzi o zmiany. Tu będą olbrzymie, olbrzymie zmiany, ale myślę, że to będą zmiany, których dokonujecie wy, bo tu jest piątka buław, siódemka buław i as mieczy, czyli tak jakby obronię się przed czymś, ale czegoś nie uniknę i czegoś nie chcę unikać. Chcę coś zrobić, chcę coś pociąć, czyli będziecie tak naprawdę być może zmieniać branżę, będziecie się przebranżawiać, być może będziecie zmieniać coś w swoim postępowaniu, być może będziecie się bronić przed zmianą czegoś, co będzie następowało w firmach, tam gdzie pracujecie. Są wszelakie zmiany, ale to jest wewnętrzna walka, czy podołam, będę się bronił, broniła przed tym. Bardzo będziecie się bronić, ja bym powiedziała, ale ostatni miesiąc, czyli grudzień, ja bym powiedziała, że macie Państwo piękne zmiany. As mieczy jest to tak naprawdę, jest to czas zmian, tak? Czyli wchodzicie pięknie w rok 2023 energią zmiany, asem mieczy, czyli zmieniam swoje postępowanie, swoje myślenie, być może zmieniam pracę, nie pokazuje mi się na jaką, ale będziecie zadowoleni, czyli tak jakby nie powinno Wam zabraknąć pieniążka, bo as mieczy mi się kojarzy zawsze ze zdroworozsądkowymi takimi zmianami, ze zmianami, które prowadzą mnie na wyższy poziom, tak? One nie krzywdzą mnie, chociaż są bolesne, ciężkie, bo one są ciężkie, to są zmiany takie, które są ugruntowane, tak? Jak już coś powiem, to wtedy jest beton i to się, kochani, zmienia w tej pracy. I tak tutaj są największe zmiany, że możecie coś zmieniać, być może w sobie, z czym walczyliście, bo tu jest pokazane, że całe 2 miesiące walczycie nad tym, czy zamknąć, czy otworzyć, czy coś stworzyć, czy iść gdzieś tam do przodu dalej, tak? Ale ten as mieczy w grudniu jest przepiękną kartą, najpiękniejszą, jaka może być, jeżeli chodzi o energię zmian, tak? Zmian czy pozostania, bo tutaj może być tak, że na przykład obronię się i zostanę, tak? Zostanę, czy to ja zostanę, czy akurat będzie walka o to, kto ma zostać, tak? Lub jak mam podejść do danego tematu w pracy, związanego z pracą i tu się pokazuje, że możecie zostać, tak? Jednocześnie, czy na stanowisku, czy przy działalności, jaką prowadzicie, moi drodzy, czy przy planach, jakie macie, tak? Możecie być, ale jesteście, wchodzicie w energię roku 2023 bardzo konsekwentnie zbetonowani z takimi postanowieniami, które no nikuta już się ich nie przerwie, nie wyrwie, one beton i koniec. I tego Wam, kochani, Życzę serdecznie. Pozdrawiam, kochani. I cóż, za chwileczkę kolejny filmik. Buziaczki, hejpa.